W piątek dwudziestego pierwszego marca w hali widowiskowo-sportowej Pod Basztami w Chęcinach szkoły podstawowe z terenu gminy Sitkówka-Nowiny i Gminy i Miasta Chęciny wzięły udział w zmaganiach turniejowych z okazji pierwszego dnia wiosny. Warto podkreślić, że to już szósta edycja wiosennego turnieju z klasą.
Panie wójcie, skąd pomysł na organizację tej imprezy?
No, musielibyśmy sięgnąć sześć lat do tyłu. Na pewno wynikało to z jakichś inicjatyw e, miasta i gminy Chęciny i naszego. E, w tym czasie to był jeszcze GOKSIR, Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji. No i taki pomysł właśnie przyszedł, żeby rywalizować, może nie rywalizować, ale witać wiosnę pod takim pojęciem, że witamy wiosnę z klasą. I tutaj włączone zostały szkoły podstawowe z naszej gminy. U nas jest mniejszy problem, bo jest trzy szkoły podstawowe i gimnazjum.
Turniej z klasą, czyli Cudawianki z Marzanną, okazał się doskonałą formą spędzenia pierwszego dnia wiosny.
Szósty wiosenny turniej z klasą. Dzisiaj uczniowie zamiast na wagarach są na hali w Chęcinach. To chyba dobry pomysł.
Uczniowie ze szkoły podstawowej w Polichnie.
Tak, myślę, że to dobra forma spędzenia tego sympatycznego i radosnego dnia, pierwszego dnia wiosny.
Moi kochani, szykuje się, szykują się uczniowie ze szkoły podstawowej w Starochęcinach, a ja mam taką serdeczną prośbę do opiekunów drużyn.
Bardzo miło, że zaproszenie przyjęły niemalże wszystkie szkoły z terenu gminy miasta Chęciny oraz naszej sąsiedniej zaprzyjaźnionej gminy Sitkówka-Nowiny.
Szanowni Państwo, dzieci przyjechały tu z opiekunami. Wiem, że biegają po całym obiekcie. Obiekt jest duży, boimy się o ich bezpieczeństwo.
Podczas turnieju uczniowie mieli możliwość rywalizacji między innymi w konkurencjach sportowych, takich jak tor przeszkód z rakietami tenisowymi, rzut do kosza po obiegnięciu pachołka czy slalom parami z piłką rehabilitacyjną. W quizie popisali się natomiast doskonałą wiedzą o obu gminach, a w scenkach kabaretowych zachwycili pomysłowością.
Jak jury ocenia dzisiaj uczniów w dzisiejszych konkurencjach?
Przede wszystkim bierzemy pod uwagę pomysłowość i jakby na to nie spojrzeć humor, no bo są to scenki satyryczne, dlatego bierzemy pod uwagę to, jak reaguje tutaj publiczność zebrana, no i jakie wrażenie na nas to robi, bo przede wszystkim ma to być śmieszne i zabawne. No i muszę powiedzieć, że oceniliśmy na razie trzy zespoły bardzo dobrze, no daliśmy najwyższą punktację i myślę, że moi koledzy, którzy siedzą obok mnie, tak samo zadecydowali.
Szkoła Podstawowa w Starochęcinach i zapraszamy uczniów ze szkoły podstawowej w Tokarni.
I, I właśnie w tych trzech zespołach najbardziej nam się podobał przede wszystkim pomysł Bo było to śmieszne, zabawne, było w to włożone naprawdę dużo pracy, inscenizacja była ciekawa, no i myślę, że to wszystko, no to chyba najważniejsze.
Dyrektorem szkoły jest pan Stefan Wojtyna, a opiekunem zespołu
Podczas szóstej edycji turnieju z klasą uczniowie popisali się nie tylko wspaniałą wiedzą, ale też umiejętnościami aktorskimi, sprawnościowymi, a nawet plastycznymi, bo każda ze szkół musiała własnoręcznie przygotować marzannę. Jak zgodnie podkreślali uczniowie, konkurencja była wysoka i bardzo wyrównana.
Jak wrażenia z dzisiejszej imprezy?
Bardzo fajnie, miło się ogląda, jak ktoś inny występuje, można też się fajnie pobawić na turniejach.
Długo przygotowywałyście się do tego wydarzenia?
Znaczy, na początku y, pani powiedziała, żebyśmy się tak bardzo tym nie przejmowały, że mamy dużo czasu. Jednak później okazało się, że to jednak nie mamy już tak dużo czasu i zaczęłyśmy się tak dużo bardzo przygotowywać.
Czy to dobry pomysł, żeby pierwszy dzień wiosny, Dzień Wagarowicza zorganizować w stylu sportowym?
E, Tak, oczywiście, bo jednak sport jest zdrowszy od siedzenia na komputerze i ciekawszy.
A i tak powagarujemy.
Po długich zmaganiach jury udało się na obrady, aby zliczyć punktację. Jak się okazało, miejsce pierwsze zajęła szkoła podstawowa z Polichna, na miejscu drugim uplasowała się szkoła podstawowa z Wolicy, a na miejscu trzecim szkoła podstawowa ze Starochęcin. Trzy najlepsze szkoły wzięły udział w sobotę przez cały dzień w grach i zabawach na basenie Perła w Nowinach. Organizatorami wydarzenia było Centrum Kultury i Sportu w Chęcinach oraz Gminny Ośrodek Kultury Perła w Nowinach. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli włodarze obu gmin, burmistrz gminy miasta Chęciny Robert Jaworski oraz wójt gminy Sitkówka-Nowiny Stanisław Barecki.
Obiegamy pachołek żółty i wracamy. Ci, co spełnili, siadają z tyłu. Tam, gdzie nam spadnie piłeczka, tam ją poprawiamy. Finiszujemy, finiszujemy na prostej. Tutaj troszeczkę dokładności.